Witajcie, moi kochani. Tak, wróciłam z krótkiego urlopu, naładowałam baterię. To było kilka dni pięknych wrażeń, słoneczka, także teraz mogę spokojnie wracać do pracy. Moi drodzy, na samym początku witam bardzo serdecznie wszystkich nowych członków naszej świetlistej rodzinki. Cieszę się, że nasz kanał <laughs> tak pięknie się rozwija. No i oczywiście wszystkich tych, którzy są od początku tutaj na tym kanale. Moi drodzy, mamy już luty. Boże drogi, jak ten czas leci. <laughs> I wiecie co? Dzisiaj zobaczymy sobie w energie, które stoją nam do dyspozycji w lutym. Jestem bardzo ciekawa. Ja mam takie dziwne wrażenie, że to będzie dziwne, optymistyczne wrażenie, że to będzie dobry miesiąc dla nas. No ale póki zaczniemy, to zapalimy sobie świeczuszkę życzeń, czyli pomyśl sobie takie swoje najbardziej piękne życzenie, które chciałabyś, czy chciałbyś, aby się spełniło w lutym. Życz sobie coś. Niechaj się Twoje życzenie spełni, jeśli odpowiada najwyższemu dobru Twojej duszy. Jeśli jednak się Twoje życzenie nie spełni, to znak, że czuwa nad Tobą uniwersum. Ok. To mamy to. I teraz, moi drodzy, zaczniemy sobie od energii ogólnej na miesiąc luty, a później zobaczymy w pracy i finanse i na koniec zobaczymy, co tam się wydarzy w miłości. Kto ogląda moje czytania, to wie, że ja cały czas stawiam na wiosnę, na przebiśniegi. I już wiem, że przebiśniegi <clears throat> się wybijają i może coś nowego właśnie się zacząć. Także kochani, my nie tylko czytamy energię, ale również czarujemy. <laughs> Pamiętajcie, kochani, to są czytania ogólne, nie z każdym będą rezonować. Weź tylko to, co z Tobą rezonuje, a resztę oddaj z powrotem uniwersum. Okay? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania. Jakie energie stoją do dyspozycji mojej świetlistej grupie tutaj na tym kanale. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania. Energia ogólna na miesiąc luty. I już mamy, wow! Mamy królową buław. I to jesteś Ty. W tym miesiącu będziesz odważna, będziesz zmotywowana, będziesz kreatywna, optymistyczna. Wejdziesz znowu, jeśli nie byłaś, ale myślę, że byłaś, ale w wartość swoją. I będziesz pełna namiętności, pełna pasji. Będziesz optymistyczna i taka energia mi się podoba. I dla niektórych z Was, kochani, może to być miesiąc decyzji. Niektórzy z Was będą musieli podjąć ciężką decyzję. Może taką decyzję, którą odstawialiście na później, która powodowała, że byliście niezdecydowani, że byliście niepewni tej decyzji i to może się w dalszym ciągu ciągnąć jeszcze w tym miesiącu, że nie będziesz wiedziała, wiedział, jaką decyzję podjąć. Ale kochani, tutaj wygląda na to z kartą śmierci, że nastąpi jakaś transformacja, że coś starego się zakończy, coś musi umrzeć, aby coś się na nowo narodziło. Z kartą siódemki monet, czy siódemki denarów, mamy kartę takiej właśnie, takiego oczekiwania na sukces. To jest również karta takiego dojrzewania do tego, aby zebrać plony. To jest karta cierpliwości, czyli małymi kroczkami do przodu.
I mamy czwórkę mieczy. Dla niektórych to będzie miesiąc takiej stagnacji. Ja to odbieram bardziej jako potrzeba pauzy, takiego pozbierania siebie, wycofania się. Może niektórzy z Was są przemęczeni i potrzebują rzeczywiście spokoju i ta karta mówi o tym, że weź sobie ten czas. Weź sobie ten czas dla siebie, odpocznij, aby później ruszyć do przodu. Ok, to mamy energię ogólną. Teraz, jeszcze jedna karta mi się odwróciła, bo tak chciała, czyli mamy ósemkę mieczy znowu, ale mamy trzy karty mieczy. I ósemka mieczy mówi, że to również pasuje do dwójki mieczy, że możesz sobie dawać jakieś właśnie zakazy, że zakładasz sobie sama jakieś blokady, że mogą być jakieś lęki, ale kochani, pamiętajcie, że strach to jest tylko iluzja. Z każdej sytuacji jest wyjście. Nie ma drogi bez wyjścia. Dlatego ściągnij te swoje kajdany i pozostań w energii królowej buław. Tej królowej, która zna swoją wartość, która niczego się nie boi, która żyje swoimi pasjami. Tak czy siak, kochani, tu będzie duża, duża transformacja. Dlatego pierwsza karta, która wypadła, to była królowa buław. I tak naprawdę zostań w tej energii, transformuj i po prostu nie bój się. Nie bój się żyć tym, czego chcesz. Okay. To teraz zaglądamy w pracę i finanse. Co przyniesie nam luty w pracy i w finansach? Wow, <laughs> mamy dziewiątkę monet, pięknie. Czyli tak naprawdę to będzie bardzo owocny miesiąc, który przyniesie pieniążki, jak również szczęście w miłości, tak notabene, ale pytamy o finanse. Dwójka buław. Nie, to było za dużo, kochani, wy tam na górze. Ok.
Okay. <clears throat> Więc tak naprawdę z dziewiątką monet to mamy tutaj sukces gwarantowany, mogą być również jakieś wygrane. <laughs> Możecie dostać szanse, które powinniście wykorzystać, kochani. W odpowiednim momencie łapać te szanse, a sukces będzie Wam gwarantowany. Z dwójką buław ta karta mówi, że właśnie macie odstawić na bok myślenie o brakach, czyli czego nie macie. Macie ruszyć. Tutaj jest taka karta rezygnacji czasami, uciekanie przed czymś. I tutaj słyszę, że masz właśnie uwierzyć w to, że obfitość czeka na Ciebie. Nie uciekaj od nowych wyzwań, nie odsuwaj swoich pasji na później, tylko ruszaj do przodu. Tutaj z dziewiątką buław jest mowa o tym, że możesz się czuć zagrożony, możesz się bać zmian, możesz się już poddać, nawet jeśli chodzi o pracę i finanse, na zasadzie mi się już nic dobrego nie przydarzy, chyba taka moja karta, że będę, taka moja karma, że będę w energii braku, że nigdy nie dojdę do pieniędzy, taki sceptyzm, że boisz się właśnie ruszyć do przodu, że boisz się, że znowu ktoś cię zrani, że może właśnie szef nie doceni, że może będzie znowu mobbing. Dlatego, kochani, pamiętajcie, powtarzam, ja tu czuję dużo, dużo w tym miesiącu energii strachu. Pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę, strach to jest iluzja. I tak naprawdę kto nie ryzykuje, ten niczego nie zdobędzie. Kochani, nie bójcie się, idźcie śmiało. Z piątką mieczy mamy znowu taką kartę walki. Tu możecie być znowu poddani takim właśnie walkom z osobami, które lubią się kłócić, które które idą po trupach do celu. Ale wiecie co? Ta karta również mówi, konfrontujcie się z tym. Nie dajcie sobie, nie pozwólcie sobie właśnie na to, aby ktoś was źle traktował. Ja słyszę tutaj takie brzydkie zdanie, ale muszę je powiedzieć. Pozamykajcie ludziom pyski. Nie wiem, dlaczego tak to miałam powiedzieć, pewnie jeszcze tak w ten sposób, ale tutaj właśnie słyszę z góry, pozamykajcie ludziom pyski, bo to nie są piękne usta, które mówią miłością, to są pyski, które szczekają, które obgadują i kochani, tutaj nie pozwólcie sobie więcej odwagi, więcej ufności, zaufania w to z dziewiątką monet, że sukces należy do Was. Ok. Tu mieliśmy pracę i finanse, a teraz zaglądamy w energię miłości. Co w miłości przyniesie nam luty? Co w miłości przyniesie nam luty? Wow! Mamy sprawiedliwość. Tutaj będą bardzo ważne decyzje podejmowane. Tutaj będzie coś wyrównane. Ty przejmiesz odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje życie. Tu będzie coś naprawdę sprawiedliwie wyrównane, jeśli chodzi o miłość. O matko. Mamy koło fortuny i mamy cesarzową. Jeśli chodzi o miłość, słuchajcie, mamy bardzo mocne karty. Tutaj działa bardzo mocno uniwersum. Tu będą rzeczywiście zmiany, które tak naprawdę już są bardzo, bardzo konieczne. Tu mogą być zmiany, które poprowadzą do czegoś nowego. No i Ty się pokazałaś jako cesarzowa, czyli ta, która rośnie. Dokładnie tak będzie Cię widzieć Twój partner, czy w ogóle tak jesteś postrzegana w miłości, jako osoba, która się naprawdę z wielką miłością troszczy o wszystkich, która jest w swojej wartości, która jest zadowolona, jest szczęśliwa z sobą.
I jeśli chodzi o miłość, to ta karta również mówi, że miłość będzie rosła w tym miesiącu. Dla niektórych może być oczywiście ciąża, bo cesarzowa o tym mówi, ale będziesz naprawdę w swojej energii życia. Ja jestem ciekawa, która z Was zajdzie w ciążę w tym miesiącu. <laughs> Także tutaj się pięknie coś rozwinie, tutaj będzie coś wyrównane, tutaj w tym miesiącu bardzo mocno działa przeznaczenie, kochani. Mamy pazia mieczy, który mówi, że jesteś obserwowana. No kto nie będzie obserwował cesarzowej, tej pięknej, wspaniałej kobiety? Tu możecie dostawać właśnie impulsy z zewnątrz, które będą mówić o nowych początkach. Może ktoś będzie chciał zacząć z Wami coś na nowo, ponieważ właśnie z paziem mieczy dostał jakiejś jasności, doznał właśnie jakiegoś rozpoznania i będzie chciał wykorzystać jakąś szansę, przede wszystkim szansę może na początku na rozmowę. Może być tak, że również ta osoba będzie, czy doznała jakiegoś bolesnego rozpoznania i będzie chciała, aby tutaj coś na nowo się zaczęło. Tutaj słyszę z góry, że to mógł być ktoś, z kim jesteście skłóceni. No i oczywiście jesteście obserwowani. Tak, to może być ktoś, z kim praktycznie zakończyliście. Coś odeszło, poczuliście się samotni, czy również i ta osoba, czyli tutaj były takie mocne zranienia emocjonalne. I tak naprawdę to, jeśli chodzi o miłość, to oboje, jeśli macie kogoś takiego w swoim otoczeniu, to oboje cierpicie i nie widzicie żadnego wyjścia z tej sytuacji, czyli praktycznie widzicie te stracone szanse, ale tutaj jeszcze mamy szanse, które warto wykorzystać.
Dziewiątka mieczy to są nieprzespane noce, to są wyrzuty sumienia, zmartwienia, to jest zmęczenie tą sytuacją. I tak naprawdę ja tutaj właśnie odbieram energię Was obojga. Jeśli jesteś singlem, no to również masz za sobą ciężkie związki, które nie przynosiły żadnych rezultatów i tak naprawdę jesteś zrezygnowana na tą chwilę, że coś nowego może się pojawić. Taka energia jeszcze może się pojawić właśnie w lutym, jeśli chodzi o miłość. Dobra, dzięki Wiktor. Słuchajcie, wow, mamy pazia kielichów. To jest ktoś, kto będzie, znowu mamy pazia, czyli coś nowego, to coś, co jeszcze jest w takich dziecięcych bucikach, może się rozwinąć. Możecie dostać właśnie jakąś ofertę, jakiś impuls. Ktoś będzie chciał się z Wami pogodzić, będzie chciał coś naprawić i tak naprawdę będzie chciał wykorzystać szansę na miłość. I pokazał nam się cesarz. To jest ktoś, kto może być bardzo mocno w ego, ale na tą chwilę, kochani, ten cesarz chce przejąć odpowiedzialność. Chce, słuchajcie, wejść w mocny związek, w stabilny związek. Chce Tobie dać właśnie tą stabilność. Tutaj ktoś naprawdę chce wykorzystać szansę, bo tych szans mamy dużo. Chce zacząć coś na nowo z Wami. I mnie się to, dokładnie taka energia, i to dzisiaj nam się to pokazuje, wiecie, z Eratem Alikwanto, że cały czas nam wychodził ten przebiśnieg i ja ciągle mówiłam, że na wiosnę coś może się na nowo narodzić, coś może się rozwinąć. I kochani, tutaj mamy tą energię. Ja jeszcze jestem ciekawa, co nam powie Erat Aliquanto do tej energii. Padłabym, jakby rzeczywiście wypadł nam przebiśnieg dzisiaj.
Zobaczmy, co przyniesie nam właśnie, co jeszcze dopowiedzą nam karty, jeśli chodzi o miłość. Bo tamte karty, myślę, że tam energia ok, przydała się, <laughs> ale i tak większość zagląda w temat miłość, więc tutaj zobaczymy, co nam jeszcze uniwersum powie na temat tej miłości, tych szans. Oczywiście dla singli może się pojawić ktoś, kto będzie z Wami chciał zacząć coś stabilnego. Możecie poznać kogoś, kto nie chce tylko zabawy, tylko chce stabilnego związku. Tutaj z kartą Borsuka mamy kartę uzdrowienia. Coś zostało uzdrowione. Coś zostało uzdrowione właśnie to, że zaczęłaś myśleć o sobie. Bo ta karta mówi, jesteś mądra i ty jesteś wszystkim i wszystko jest tobą. I ja myślę, że dokładnie tutaj uzdrowiłaś jakiś temat w sobie, który przyniesie ci owoce teraz. Jeszcze jedną kartę, proszę. Jedną. Dziękuję. Tak, i mamy kartę klepsydry, która mówi o czasie. To uzdrawianie trwa już jakiś czas i może jeszcze potrwa, ale już przynosi efekty na zewnątrz, kochani. Już zmienia się energia. Już, wiecie, co w środku, to na zewnątrz. W momencie, kiedy my się zmieniamy, zmienia się energia na zewnątrz, czyli wchodzimy w wartość swoją, otwieramy się na miłość, otwieramy się na to, co najlepsze i również to będzie nam pokazywało uniwersum, czyli świat zewnętrzny. Jeśli jestem w energii braku, jeśli nie doceniam siebie, jeśli żyję w kompleksach, no to dokładnie świat zewnętrzny będzie Ci to odzwierciedlał, bo świat jest naszym zwierciadłem. Więc tutaj widzę, że wielu z Was właśnie poprzez energię uzdrawiania, poprzez energię mądrych decyzji, Właśnie, które już się ciągną od jakiegoś czasu, może tak bardzo powoli, ale tutaj się zaczyna zmieniać energia. Ja już kończę. <laughs> I mamy kartę Przebij śniegu, kochani. No cóż ja mam powiedzieć? Tutaj rzeczywiście coś nowego rodzi się, coś się przebije, coś delikatnego, ale to tylko dlatego, że bardzo mocno pracowałaś nad sobą. Ach, no dobra, to co? Wyciągniemy jeszcze rudę na ten miesiąc, z którą będziemy pracować. Bądźcie jasne i czyste, <laughs> bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera nas w miesiącu lutym? No i pięknie, mamy Pana Boga. On stoi za sterem. To jest właśnie runa, która mówi: bądź dla siebie, bądź w centrum swojego świata. Tutaj Bóg stoi za sterem. Połącz się z uniwersum, a oni będą dbać o to, żebyś ty była postrzegana jak Bóg, bo my jesteśmy dla siebie bogami. Czyli my mamy siłę twórczą, stwórczą i to my kreujemy, tworzymy nasz świat. Pięknie. To co jeszcze, kochani? Znaki zodiaku? Mamy Skorpiona. Ósemka. Ósemka nam towarzyszy, nie? <laughs> Mamy Merkury. Mamy 15. Wszystkie znaki ognia, 23. No jakbyż mogło być inaczej, by mi żadna karta nie upadła. Mamy Wenus, czyli tą bardzo kobiecą energię, 16. I mamy trójkę i mamy bliźniaczki. I ostatnią kartę jeszcze, albo ostatnie trzy. Mamy wszystkie znaki powietrza. Mamy wodnika i mamy księżyc. 14, 11, 25. Kochani, jeśli te cyferki mają dla Was jakieś znaczenie, to to czytanie było dla Was. Moi drodzy, ja Wam życzę z całego serca Pięknego lutego wszystkim wodnikom i rybkom z końca lutego. Oczywiście happy birthday, niech się spełnią wszystkie Wasze życzenia, wszystkie Wasze marzenia. Pozostańcie w miłości do siebie i w miłości do świata, a wszystko, co najlepsze, do Was dotrze. Do zobaczenia, do usłyszenia, kochani. Mua!